Pomagam tu chłopaczkowi jeszcze motor zapchać. O. Poszedł. No i pieprzone psy. Muszę wam powiedzieć, że tu jest jeszcze bardziej rajsko jak na tamtej chyba wyspie. To wszystko na dobrą sprawę od początku, jak pierwszy raz moja mama musiała mi pomóc. Siemano, witam serdecznie. Niestety muszę wyjeżdżać. Wczoraj była dość sroga burza. Wieczorem popadało, a ja zgubiłem czapkę, nie mam pojęcia gdzie. Tak więc idę jej poszukać i szybkie śniadanie. I za godzinę 30 muszę stąd zawijać na prom. Naprawdę kilka pięknie spędzonych dni z dobrymi mordami. Zawsze jest takie uczucie, że jak się z kimś spędza spoko czas i później trzeba jechać, to takie, wiecie, dziwne emocje. Znalazłem, patrzcie. Oho, wiedziałem. No nic, trudno. Jem i widzimy się na przystani. Ostatnie śniadanie i jedziemy. Moi drodzy, pożegnanie. Dzięki mordo, dużo zdróweczka. Widzimy się niebawem.
Dziękóweczka również.
Wpadajcie do niego na Instagram, na YouTubka i lecimy na prom.
Dzięki.
Pojechali, moi drodzy. Jestem już przy porcie. Podobno za 30 minut powinienem mieć łódkę. Mam nadzieję, że wszystko jest zgodnie z planem. Idę zapytać, czy się bawią. Dzisiaj niestety pogoda jest nie najpiękniejsza, ponieważ są chmury, ale oby to się jakoś tam przejaśniło. No i szybka akcja, jestem już na łódce. Najpierw płynie na małą wyspę, a później na ląd, tak więc spoko. Zbiorą się ludzie i myślę, że za jakieś 15 minut będziemy płynąć. I płaciłem za to 5 dolków. No i okazało się, słuchajcie, że przyjechałem z wyspy na samą wyspę, na dobrą sprawę. Gościu mnie tylko zawiózł na inny port.
Stamtąd nas gdzieś tam stamtąd odebrał i przypłynęliśmy tutaj. Powiem wam, że zagotowałem się jak fu. Nie wiem, czy to widać, ale jestem tak turbo zagotowany. Zapytałem gościa 3 razy, czy jedzie na małą wyspę, na Sanloem. I on mówi tak, tak. Zapłaciłem mu. Płyniemy 5 minut. Przypływamy i jesteśmy na tej samej wyspie. Po prostu z drugiej strony. Jestem turbo, turbo zagotowany, bo już myślałem, że będziemy jechać. A się okazało, że nie. No dobra, wypytuję wszystkich, co tu mogę zdziałać. Większość mówi mi, że nie ma żadnych łódek normalnych, tylko są i wyłącznie prywatne. A no nie ukrywam, że nie mam zamiaru jechać, płynąć prywatną łódką, więc będę walczył. Jest wczesna godzina, tak więc oby coś się znalazło. Ok, thank you so much. Słuchajcie, dowiedziałem się, że dopiero jest za 2 godziny kolejna, ale nie jest jeszcze pewne, że będzie. Każdy mi tu żyga jakieś ceny za prywatną łódkę, więc najprawdopodobniej trzeba będzie się zaraz potargować z tymi gośćmi, którzy tu pływają, no bo wszyscy mówią do mnie, przyjdź jutro o 8 rano. A to w ogóle mija się z celem. No i jest moja prywatna łódeczka, tak więc płyniemy, moi drodzy. Tu w miarę ogarnięte wszystko. Powiedzieli mi, że mówię, może będzie, może nie będzie, jutro o 8 rano, a nie ma czasu. Tak więc płyniemy na wyspę numer 2, Koh Rong Sanloem. Po kilku minutach zdenerwowania, <laughs> popsucia sobie humoru, wrócił humor, słuchajcie. Tak się czasami zdarza. Jedziemy tutaj z majstrem, taksóweczką na drugą wyspę, bo nie mogę sobie pozwolić, żeby jechać jutro. Lecimy. Tu jeszcze dostanie wariat prywatną reklamę przypadkiem, bo ma napisane na tym. Tak więc spoko gościu, plecak zabezpieczony.
I'd run 1,000 miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna say forever, we could be good together. Guess misery loves company. Better too late than never. You know we could do better. So take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn.
Niedoceniona Kambodża. Koh Rong Sanloem. Mniejsza wyspa Koh Rong. O, jakaś pani się pręży do zdjęć. Chyba trzeba będzie zapytać, czy potrzebuje pomocy. A jak? Zapytam. Muszę wam powiedzieć, że tu jest jeszcze bardziej rajsko jak na tamtej chyba wyspie. No i dobra, docieramy do hotelu.
The one. Idę się zameldować. O, drink powitalny, moi drodzy. Wasze zdróweczko. Słuchajcie, to jest Alex, który was dzisiaj, w sumie mnie i was oprowadzi po tym miejscu, w którym będę nocował.
Hello.
Zobaczcie, jak to klimatycznie wszystko wygląda. Drewniane domki. I tutaj jest podobno siłownia, tak więc zaraz zaczniemy działać sobie pewnie z jakimś treningiem.
And yeah, you have the gym.
Yeah, finally. <laughs>
And you have water, air conditioning.
Na dobrą sprawę, słuchajcie, jest wszystko. Tak więc zaraz będziemy lecieli z treningiem. Coś pięknego. No powiem wam, że tutaj będzie chyba 100% odpoczynku. Nieźle. Nawet sobie można sam ciska porobić jakieś stąd, zobaczcie. Ale kozacko.
Oh, yeah. Everywhere we go, we'll turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Everywhere we go, we'll turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Oh, oh.
Patrzcie na to, tu jest drugie łóżko jeszcze. I tutaj łazieneczka. Pięknie to jest. Człowiek sobie odpocznie, a ja uciekam na trening, bo już morda czerwona od przedtreningówki. Oficjalnie muszę wam powiedzieć, że łeb rozjebany. Wybaczcie za słownictwo, nie spodziewałem się takiego sztosu. Jestem turbo zadowolony. Patrzcie, jaki to jest widok. Idę szybko, słuchajcie, na trening. Ale powiem wam, że ta dziewczyna, która sobie robiła zdjęcia, z chęcią by tutaj, w sensie ja bym <laughs> chętnie sobie poszedł z kimś spać tutaj, z takim pięknym widoczkiem. Oczywiście tylko i wyłącznie spać, wiadomo, nic więcej. Ale zapytałem jej, czy pomóc jej zrobić zdjęcie, to mi odmówiła. No i pięknie, tak można zaczynać dzionek. Lecimy z treningiem, a za chwilę zwiedzanko okolicy.
Yeah. Wave. Yeah. Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. 10 toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'ma ride for the squad, light up tires in the hearse. I've been on the vibe, kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap, got a bag from the way that I.
Ten trening odpękany, powiem wam, że już ostatnie dni mocno przycisnąłem, ale to dlatego jestem w stanie jako tako utrzymać formę w podróży, dlatego wiadomo, to nie jest jakaś tam życiowa forma, no ale będąc 5 miesięcy w podróży, to naprawdę moim zdaniem jest bardzo spoko sylwetka. Nie jestem aż tak strasznie ulany, więc jest git. I patrzcie przed chatą, jaki mam widoczek. Tak z bajki normalnie. Tutaj najprawdopodobniej jutro o godzinie 6 rano będzie wschód słońca. I oficjalnie witam was w raju, moi drodzy. Koh Rong Samloem. Nauczyłem się w końcu wymawiać, jak się nazywa ta wyspa. Idziemy jeść i zobaczymy, co mają tu do zaoferowania wkoło wyspy, poza plażą. Pięknie. Powiem wam, że aż szkoda mi to rozwalać, <laughs> żeby wziąć te ręczniki. No nic, trzeba. Wybaczcie, mordy. Zobaczcie, zupka Tom Kha Gai chicken z ananasem, ryżyk i zaraz czekamy na drugie danie. Jestem turbo głodny po treningu. Smacznego. Kącik Gastro Kambodża. Koh Rong Samloem. A drugie danie beef lok lak. Zobaczcie, jak wygląda. Jest koło godziny 4. Zrobił się dość spory odpływ.
Naprawdę kozacka miejscóweczka. Popływałem sobie kajakami, ale ostatnio się napływałem, tak więc dzisiaj raczej luzik. I pytałem tutaj ludzi, co z atrakcjami. Powiedzieli mi, że jedną z najważniejszych tutaj atrakcji jest latarnia morska, ale niestety o tej godzinie to jest za późno, żeby iść. Najlepiej wybierać się tam z samego rana, ale to jest około godziny 20 minut w jedną stronę, czyli w dwie strony plus tam jakieś zwiedzanko około 3 godzin. Dzisiaj latarnia będzie odpuszczona, co z jutrem nie mam zielonego pojęcia. Dowiedziałem się, że po drugiej stronie wyspy jest piękny zachód. Ja tutaj z domku powinienem mieć piękny widok na wschód słońca, ale przejdę się troszkę i za jakieś 45 minut najprawdopodobniej powinienem dojść na plażę z najładniejszym zachodem. Fajnie wyglądają te wszystkie chatki dla Buddy. Tu jest też z tyłu jakaś świątynia. I czasami jeszcze, zobaczcie, stawiają pod niektórymi drzewami. Jedzenie oraz picie pod właśnie drzewem. Często w lesie można zauważyć. Nie ukrywam, że rano byłem delikatnie mówiąc zblazowany tą całą sytuacją. Ja nie zrozumiałem najprawdopodobniej ich, oni nie zrozumieli mnie, zawieźli mnie na tą samą wyspę, tylko jeden, można powiedzieć, port dalej. Powiedzieli mi, że nie płyną na małą, tak więc lekkie zamieszanie i powiem wam, że trochę się ugotowałem, no bo mówię, kurczę, jadę na małą wyspę, nie ma czasu, chciałbym zrobić ciekawy, fajny materiał, pokazać ładną plażę, zdążyć przed, wiecie, zachodem i wszyscy mówią, że nie ma dzisiaj łódki, bo to pływa w następujący sposób. Wyspy są dwie. Jedna się nazywa Koh Rong, na której byłem dzisiaj rano, a ta, na której jestem teraz, nazywa się Koh Rong Samloem. Pokażę wam, jak to wygląda. Słuchajcie, to jest miejscowość Sihanoukville na lądzie już tu w Kambodży. Tu jest wyspa mniejsza, w której jestem teraz, i wyspa duża. I to pływa tak, powiedzmy, w poniedziałek płynie najpierw na małą, później na dużą i płynie znowu do Sihanoukville. Czyli będąc tutaj, płyniecie tylko i wyłącznie tak, a we wtorki płynie tak, z dużej na małą, Sihanoukville i tyk, tyk, czyli na odwrót. Tak mi to wytłumaczyli pewnie w sezonie bardziej takim turystycznym, kiedy jest więcej ludzi, pływa tego więcej. No ale najważniejsze, że jestem, a my idziemy na Zachód słońca. No zobaczcie, wszyscy turyści dzisiaj przypływają prywatnymi łódkami. Bardzo brakowało mi wysp. Ostatnim razem byłem ponad miesiąc temu w Tajlandii. Ta Kambodża naprawdę wydaje mi się, że jest niedoceniona przez wielu, bo na poprzednim vlogu chyba mówiłem, że ludzie po prostu przyjeżdżają Phnom Penh, Siem Reap i zaraz zawijają, a wyspy jakieś takie, wiecie, albo są mało popularne, albo jakoś średnio rozpromowane. Miejmy nadzieję, że wy po obejrzeniu takich vlogów moich na przykład, albo innych twórców stwierdzicie, kurczę, ta Kambodża ma sporo do zaoferowania. Wsiadacie sobie na skuterek, śmigacie sobie po wyspach, odpoczywacie. No naprawdę ta woda nie różni się jakoś nie wiadomo szczególnie jak od tej tajskiej. Naprawdę tu jest pięknie i cały czas powtarzam, tutaj jest łatwiej wjechać jak do Tajlandii. Wyspa trochę opustoszała. W niektórych miejscach wygląda, jakby nic się nie działo, jakby po prostu niektóre biznesy nie przetrwały. Nie ukrywam, że trochę rozleniwiłem i chętnie bym wziął sobie skuterek i pojechał na plażę albo na latarnię. I nie wiem, czemu tego nie ogarnąłem w recepcji. Jakoś tam się zawiesiłem i kompletnie o tym nie pomyślałem, ale myślę, że taki spacer również będzie przyjemny. Patrzcie, jak tu zielono jest wszędzie. No to jednak chyba powinienem brać siano za te wszystkie reklamy. Powiem wam, że szedłem stąd i byłem przekonany święcie, że muszę iść prosto na drugą stronę wyspy, a jednak znaki mówią same za siebie. Lazy Beach 1 znak, Lazy Beach znak numer 2. Będzie taki fajny chyba spacer przez dżunglę. I oczywiście wam w międzyczasie coś poopowiadam. Kambodża to dobry kraj. Powiem wam, jestem już tutaj 20 chyba 1 dni. Widziałem duże, zatłoczone miasta, takie jak Phnom Penh. Widziałem mniejsze miasta, które się trochę przekształciły ze względu na turystykę. Tutaj oczywiście mowa o Siem Reap, gdzie obok jest piękny kompleks Angkor Wat, czyli macie miasto, gdzie są dość spore imprezy. Raczej bym postawił Phnom Penh w czołówce chyba takich miast, gdzie można sobie przyjechać, poimprezować, bary, melanże, kluby. Później mówię, religijne Budowle, budynki, miasta w sumie. Angkor Wat, naprawdę niesamowite, architektura, religia. Później sobie jedziecie na północ, tak jak ja byłem w Ratanakiri, gdzie jest kompletny spokój, można powiedzieć las, nic więcej wkoło nie ma. I teraz jestem na wyspach, czyli macie na dobrą sprawę wszystko. Dodatkowo, jeżeli pojechalibyście na południowy zachód kraju, macie jeszcze góry kardamonowe, podobno piękne. Nie byłem. Oprócz tego jeszcze warto podobno odwiedzić miejscowość Kampot. Z tego, co mi się wydaje, to Kampot znany jest z produkcji pieprzu. Próbowałem kilka potraw z tym właśnie pieprzem z Kampotu. Bardzo spoko, naprawdę jedzenie khmerskie również dobre, ale nie tak smaczne, bym powiedział, jak tajskie. Pomagam tu chłopaczkowi jeszcze motor zapiąć. O, poszedł. Pieprzone psy. Powiem wam, tak jak uwielbiam psy i z reguły zwierzaki, nie mam z tym żadnego problemu, to takich psów, które wybiegają wam, kurczę, z lasu, no jak baba kocham, nienawidzę. Z reguły są jakieś agresywne, szczekają. Może być jakieś prawdopodobieństwo, że mają wściekliznę, więc kurczę, no nie lubię, naprawdę. Jedziecie sobie spokojnie, one wam wypieprzają nie wiadomo skąd i srają się nie wiadomo o co. <laughs> Wziąłem sobie takiego wariata, oczywiście bym nie uderzył. Tylko wiecie, żeby ewentualnie nastraszyć jakieś małpy, <laughs> na przykład jak tu mi wybiegną z tego lasu. A są podobno. No klimacik tutaj jest kozacki. Pospaceruję sobie. Może i dobrze, że nie wziąłem skutera, bo tutaj raczej droga do tego się średnio nadaje. No tak to chociaż parę kalorii jeszcze człowiek spali, żeby później <laughs> można było więcej zjeść. Posłuchajcie tego. Miałem dzisiaj spore obawy przed podróżą, ponieważ w nocy tak załadował piorun, Że mając korki na uszach, maskę, normalnie aż wyskoczyłem z tego łóżka. Taki był długi, przez dosłownie kilka sekund, tak wiecie, taki huk. I zerwałem się i mówię, kurczę, pada deszcz, najprawdopodobniej będą fale, więc być może nie będzie łódek pływających na tą wyspę lub nawet mogą być problemy, żeby płynąć do Sihanoukville, bo czasami tak się zdarza, że jeśli są spore fale, to ci operatorzy łódek na przykład płyną wcześniej, wiedząc, że może być tam jakiś sztorm, więc obawiałem się, że nici z dzisiejszej, można powiedzieć, wycieczki. A jestem zachwycony, że się udało. Pięknie. Kurczę, jednak ta Kambodża ma swój klimat i fajnie, że tu przyjechałem, a obawy były takie, wiecie, że może lepiej coś innego. No i chyba dotarłem do plaży Lazy Beach. Tak mi się wydaje. Zaraz zerknę na mapę. Plaża jest niemalże pusta. Kurczę, no nie do wiary. Ja się spodziewałem, że to będą tłumy ludzi czekające zaraz, w sumie do zachodu jeszcze jest sporo, jakieś niemalże 2 godziny, ale poczekamy. Wypiję sobie jakiegoś szejka owocowego, posiedzę.
Lookmovie.io has absolutely everything you could ever imagine on.
No niestety w dniu dzisiejszym zachodu słońca pięknego się nie doczekamy. Zaszły chmury, pora wracać. Aj, szkoda, szkoda. Spodziewałem się jakiegoś rewelacyjnego zachodu słońca. Trochę się napaliłem, no ale trudno. Pomału można wracać. Zdarza się. Ale oczywiście nie ma tego złego. Widzimy się na basenie, idę sobie troszkę popływać. Tak więc widzimy się za 3, 2, 1. Cyk. No i jeszcze skoczę sobie do wody tutaj na chwilę. Coś pięknego. Dokąd mnie ten YouTube zaprowadził. Ale jaja. Wracając teraz z tego lasu, idąc po tym lesie, przekminiałem pewne kwestie związane z moim kanałem, z YouTube'em, z tym, że zaczynałem podróżować. Pamiętam To wszystko na dobrą sprawę od początku, jak pierwszy raz moja mama musiała mi pomóc, że tak powiem, zakupić pierwszą kamerę sportową w roku 2014, ponieważ mnie nie było stać, moje oszczędności wynosiły około 100 do 200 zł miesięcznie i trzeba było, że tak powiem, zapożyczyć na pierwszą kamerę GoPro sportową, GoPro 4, naprawdę specyficzne czasy i gdzie to wszystko mnie zaprowadziło, ta przygoda z YouTube'em, z nagrywaniem, z poznawaniem ludzi. Jestem naprawdę szczęśliwy, że udało mi się to wszystko tak ogarnąć. Najważniejsze, że jestem zdrowy. Idę jeszcze popływać chwilę w basenie. Słuchajcie tego. To jest chyba najlepsza miejscówka, w jakiej przyszło mi mieszkać. W ogóle z takich ciekawostek powiedzieli mi, że to był pierwszy hotel na wyspie, który miał basen. Więc w sumie ciekawa sprawa. Teraz tych basenów ma już dwa. A ja zmierzam pomału na jakieś jedzonko. A później jeszcze przejdziemy się na plażę, bo tam z boku widziałem, że chyba będzie jakaś imprezka. Parę metrów dalej. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Koh Rong Samloem. Dobrej nocy.